I used to be the captain of my ship. I'm drowning, babe.
WIR to projekt, który był w mojej głowie już od 4 lat. Natomiast nie realizowałam go dlatego, że nie potrafiłam znaleźć inspiracji muzycznej do tego spektaklu. Miałam w głowie scenariusz, miałam w głowie pomysły, natomiast szukałam intensywnie muzyki, do której mogłabym zrobić ten spektakl. I prawdę mówiąc, nie znajdowałam nic na takim poziomie, jak na przykład przed 15 laty zespół Pink Floyd, który bardzo lubię i zrealizowałam wtedy Lalkarza, prawda? Teraz potrzebowałam czegoś mocnego i szczęśliwy traf sprawił, że w scenie pod schodami poznałam zespół, który ma strasznie dużo materiału muzycznego. I są to przepiękne utwory, bardzo głębokie, poetyckie, przede wszystkim muzycznie bardzo zróżnicowane i w tym momencie wiedziałam już, że to jest coś, do czego mogłabym pracować. Nawiązałam kontakt z liderem zespołu, Bartoszem Księżykiem. On okazał się bardzo otwarty na coś takiego jak spektakl baletowy, za co jestem mu bardzo wdzięczna. I tak doszło do tej współpracy i do dzisiejszej realizacji.
Nie byłam w Acapulco, szepnęła przydymionym głosem. Lecz proszę cię,
To są utwory przekrojowe z całej naszej kariery, praktycznie od pierwszych płyt, od Prince of Pawns przez We Prefer the Night. To też jest ciekawe, bo to są utwory, których nie graliśmy w tym składzie tak naprawdę nigdy, więc kiedy dowiedzieliśmy się, że właśnie te utwory zostały wybrane do spektaklu, to musieliśmy wdrożyć proces uczenia się. A co dzisiaj na scenie? No przede wszystkim fantastyczny zespół taneczny TENDI i interpretacje choreograficzne, ruchowe naszych piosenek. Nie chciałbym tego zbyt dużo zdradzać, bo to jest znowu opowiadanie o tańcu, to jest tak jak ktoś powiedział, jak tańczenie o architekturze. Ja się nie czuję kompetentny, żeby mówić o tańcu, natomiast to, co tu widziałem ze sceny, kiedy graliśmy próby generalne, to naprawdę robi ogromne wrażenie.
No i co? Nigdy nie byłem w Acapulco i raczej nie chcę jechać już.
O czym jest spektakl WIR? WIR, jak wiecie Państwo, w rzece to jest coś takiego, co może wciągnąć nas i w tym utoniemy. Więc nasz wir, wir życia, wir pośpiechu, wir pędu do kariery, wir przeróżnych chęci i pobudek. To jest właśnie coś takiego, co również może nas wciągnąć i niestety nie uszczęśliwić, a wręcz odwrotnie. Wir jest o tym, że czasami jesteśmy tak zaplątani w życiu i w wirze pośpiechu, że nie mamy czasu żyć.